Ezo Porada Dnia w Pigułce na niedzielę siódmego listopada. Warto postawić dzisiaj na odpoczynek w rodzinnym gronie. Jeśli pogoda dopisze, to udajcie się na wspólny spacer. Dobra energia złapana dzisiejszego dnia zaprocentuje w nowym tygodniu. Dziś Twoje decyzje będą właściwe i z pewnością pozwolą na dalsze realizowanie Twoich przedsięwzięć. Mogą pojawić się tutaj problemy trawienne, ale również i uwaga na uzależnienia i wszelkiego typu używki. Karta dnia, szóstka buław. Dziś mogą zamanifestować się szczęśliwe sytuacje i optymistyczne wiadomości. Możesz uzyskać bezinteres-, bezinteresowną pomoc oraz osiągnąć jakieś zwycięstwo w dziedzinie, która w danej sytuacji jest dla Ciebie ważna. Pokazuj swoją radość i świętuj w rodzinnym gronie. Życzę Ci uśmiechniętej niedzieli. Magicznie pozdrawiam, terapeutka Reiki oraz astronumerolog Ewa H L. Pa, pa, do następnego.